No elo, elo, z tej strony Blardzio. Dawno nie było filmów na kanale, więc stwierdziłem, że nie będę takim leniem. To tutaj macie odcinek z Garry's Moda, trochę kijowa, ale no cóż, dotacja nie przyszła. No tu ogólnie z takim kolegą gram, weź się przywitaj.
Dzień dobry.
No, taki Antewski, polecam.
Kanał też Antewski się nazywa, jak coś to wbijajcie, zostawcie suba.
Dokładnie. No i co tu dalej mówić? No odcinek nie będzie zbyt długi, to jest pewne, bo tu nie ma z kim grać.
<laughs> Nagrałem 5-minutowy odcinek i jolo.
<laughs> No jelo, to się szanuje.
Siema. Chodź tu.
Ale zostaw mnie.
I myk z noża, o nie. <laughs>
Czekaj, złapię cię.
A to dobra giera.
Nie no, dobra giera, nie? We dwóch. <laughs> 1 versus 1 w murderze.
Może byśmy coś na sandboxach podbudowali, jakieś budynki.
Sandbox. Taka właśnie, stoper se puszczę, bo oczywiście co? Film musi trwać 11 minut.
Czemu ja się w tobie zrespiłem?
Tak.
Czemu ja się w tobie zrespiłem?
Nie wiem. 11 minut, czekaj.
Mhm. Czemu 11 minut?
No czemu 11 minut?
Bardzo.
No już ci mówię, czemu 11 minut.
No.
Bo to jest moje ograniczenie na tym programie do nagrywania.
A jaki masz? Najlepszy OBS.
Nie powiem, bo będzie reklama, a jeszcze mnie pozwą.
Najlepszy taki na O, taki darmowy, co wszyscy znają.
Nie. To nie jest OBS.
Tak.
OBS według mnie jest słaby.
O fuck. Pewnie Bandicam czy coś, jakiś gówniany.
Nie. Na Bandicamie trzeba kupić premkę, żeby używać mikrofonu.
No to pewnie masz Actiona czy coś.
Nope.
Co ty masz? Nie wiem, ja to też znam.
<laughs> Po filmie ci powiem.
Windows Movie Maker.
<laughs>
<laughs>
No wiadomo, że najlepszy, nie?
Mhm.
Klasyki najlepsze. O kurde, o kurde, co się dzieje?
Muki gadu gadu,
Hej, pomóż mi. <laughs> Opętało mnie.
a wygrałem. Co lamusie?
Na filmie zobaczysz, co mi się stało.
Aha.
Nie no, ale ogólnie taka gierka, nie no. A jeszcze 11 minut, żeby się szybciej to buforowało, nie? Bo wiesz, jak to tam wygląda wrzucanie filmów na YouTubie.
No tak, ja wiem, jak sprawy wyglądają.
<laughs>
Minecrafta pierwszy raz 2 godziny buforowałem.
Ile minut?
Nie!
<laughs>
Jak ja nie trafiłem?
Fajnie się tam bawisz.
Mhm. Wiesz co? Ja nie wiem, czy ten murder w dwie osoby to najlepszy pomysł. To jest bardziej deathmatch niż murder.
Wiesz co? Ja mam to samo przemyślenie. Dobra, wytrzymamy tutaj 10 minut jeszcze.
Byśmy musieli większą ekipę. Dawaj ekipę zbieramy. O, siema.
Potem.
Znaczy ekipa jest, tylko że ich teraz nie ma. Bo tu albo chłop poszedł do fryzjera, albo chłop dostał, nie wiem jak to było, ulewka.
No. To trzeba się na nagrywki umówić.
Ta, to po pierwsze, a po drugie jak to był ulewka? Czekaj. Coś tam mówił, że to nie jest kara, tylko to jest coś innego.
To jest ten. Jak odwyk.
<laughs> Właśnie, jest na odwyku.
<laughs> No, lewy na odwyku. O nie, rozbierz szyby gdzieś, ja się boję. Czuję się zagrożony.
No co jest, nie mogę użyć windy. No windy nie umiem, no upośledziłem się.
Ja...
Czas użyć starej taktyki.
O fuck!
<laughs> Spider-Man, kurde.
<laughs> Jak to wyglądało z mojej perspektywy?
Ciemną na tej mapie, jak nie wiem, mała jakaś taka, no zero gwiazdek, no.
No taka, no tak 2 na 10 bym powiedział, no tak średnio.
Nie no, też gdzieś rozbijasz szyby, ja się boję. <laughs> Możesz nie rozbijać szyb.
Nie. Ja tu buduję napięcie, klimat, żeby było strasznie. Jak rozbiję wszystkie szyby na mapie, to do ciebie przyjdę.
Czekaj, jak się używało windy?
Co no, klikasz na jakiś numerek, który chcesz użyć i ja.
Gdzie... Aha! Ja tu tych numerków nie zauważyłem.
<laughs>
<laughs> To wszystko wyjaśnia.
Ale musisz być w tej windzie z numerkami.
<laughs> Czy ja ci właśnie widziałem?
Czy my się minęliśmy? O nie, o nie.
Zostaw mnie.
Trzeba uniki robić.
<laughs> Shit.
A, nie ma! Misklik. O nie!
Zostaw mnie. Mam najszybszą rękę na dzikim zachodzie.
No to nie jest żadna szybsza ręka.
Bo się zapowietrzysz.
Ja tu się barykaduję. Ja się barykaduję tu.
Ja chcę coś sprawdzić, czy da się gdzieś dostać. Podbustuję się skrzyniami. Se.
Ja barykadę buduję, żebyś do mnie nie przyszedł.
Kurde no.
<laughs> No to nieźle.
Postać upośledzona, nie potrafi skakać. Dobra.
Siema? O nie! Ja broni nawet nie wyciągnąłem.
Właśnie widziałem, że tak coś ci tam nie pykło.
Ja sobie barykadę budowałem, a ty mnie tak zabijesz. Jakby ktoś szukał rozrywki, to murder 1 na 1 to najlepszy pomysł.
Dokładnie.
<laughs> Cicho.
Scooby-Doo-Bidoo. Where are you?
Where are you?
The fuck? Ale schiza.
Dobra, nigdy mnie nie znajdziesz. Podpowiedź, jestem na czwartym piętrze.
Bo gdzie ty jesteś?
Właśnie zniszczyłeś sobie drogę do dojścia do mnie.
O nie. Ej, czy ty jesteś w tym kącie ciemnym?
Nie. Czekaj, jak się używało tego? A.
A, dobra.
<laughs> I am here.
You're not the man I thought you were. Watch out! Run for your life! Help!
Właśnie, weź mi pomóż, weź mi tu wrzuć jakąś skrzynkę czy coś.
Dobra.
Idź tam do tego generatora tam gdzie rozbiłem szybę.
<laughs> Jaki jestem nieporadny.
Wrzuć tu nóż, może mnie trafisz.
Właśnie ja próbuję rzucić nóż.
O, cześć!
O, hello there. Dobra, spierdzielam stąd.
Nie no, weź, że musisz mnie zabić. Weź nie przedłużaj, bo odcinek się powoli kończy.
No nie. No chodź tu no. Frajerze. No nie, <laughs> no się nie umiem grać w murdera. Dobra, chodź tu. No nie! Nóż się zbugował i nie mogę go podnieść. Nie!
<laughs>
Teraz ja jestem ofiarą, teraz ja muszę się chować. Fuck. O nie! Okej, to jest dobra kampa.
Weź nie przedłużaj, chodź tu.
To jest najlepsza kampa ever.
Sorry za to, ale no musiałem, no. Sytuacja tego wymaga.
Cześć. O nie!
Sytuacja tego wymagała, bo ten ułom oczywiście musiał zniszczyć tę skrzynię. Takie 3 minuty odcinka jeszcze.
<laughs> 3 minuty.
<laughs> Muszę w ogóle ogarnąć, gdzie mi się te filmy zapisują, nie?
Mi się zapisałem w filmach i jolo.
<laughs> Porobione.
Jelo.
Czy ty jesteś tam, gdzie ja myślę?
Nie. O, no, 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 no.
Dobra, kochani, tym teabagiem kończymy dzisiejszy odcinek.
Nie no, jeszcze 3 minuty, niech się napatrzą.
Mam nadzieję, że subskrybujecie.
Niech się napatrzą, na pewno znowu nie zobaczą filmu przez następny rok.
2 lata.
<laughs> No i no co ty myślałeś, że co, no. No burżuazja. Czy my się właśnie minęliśmy?
Chyba tak. O, cześć. Nie. O. Jej. A murder może nóż podnieść, czy nie? Ale coś rzuciłem nożem. Ej, dawaj, wymieńmy się bronią. <laughs> Da się, tak?
Nie da się.
Nie da się.
O nie, DPI w myszce mi się zmieniło.
O, dam.
Ja jestem na drugim piętrze.
No to dobrze, to bądź tam. O, ja buduję barykadę znowu.
<laughs> Cześć!
O! <laughs> Ale żeś poleciał.
Taki łysy, co się tam barykaduje.
A ja łysy jestem, to czekaj, to zaraz nie będę łysy. A nie, bo to murder, nie? Murder rzeczy nie da zmienić, nie?
No nie. Dobra, ostatnia runda. Lecimy, raszuję cię, śmieciu.
Czekaj, o dobra.
Chodź na drugie piętro.
Okej. Idę na drugie piętro. Siema!
Nie, zostaw mnie.
Jak ty nie umarłeś? Przepraszam bardzo. O, teraz tak lepiej. Co to było?
Dobra, i tym akcentem możemy skończyć dzisiejszy odcinek. No.
Miejmy nadzieję, że będzie się szybciej woło.
O nie, <laughs> wyszedł.
O, do widzenia wszystkim.
No to pożegnaj się jeszcze.
Pożegnałem się.
Dobra, cicho, jeszcze raz możesz się pożegnać.
Pa, pa.
No to tym akcentem możemy skończyć, tak więc elo elo.